Cześć, dzień dobry. Padało całą noc i to dosyć mocno. Jeszcze montowałem vloga o 4:00, jak się kładłem, to jeszcze padało. Teraz mamy 10:00, nie pada. Przewija się nawet słoneczko na szczęście, więc mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się wyruszyć może rowerami, tym razem zobaczymy jeszcze. Na razie szukamy jakiegoś sklepu, mimo że jest niedziela, bo pieczywo nam się skończyło. Także czekam na Kacpra i idziemy w poszukiwaniu jakiegokolwiek sklepu. A przy okazji pies będzie miał spacer. No i udało się na razie. Filipku, zobacz, co ja tutaj mam. Nie krzyczymy. Przywitaj się, cześć. Pogoda się dopisuje, rozpogodziło się. Jedziemy na rowery. Jesteśmy w trakcie zapinania wszystkich, montowania siodełek, foteli i tak dalej, ale już na finiszu. Zaraz ruszamy, jedziemy do Białowieskiego Parku Narodowego, pojeździć trochę na łonie przyrody, natury rowerami.
Dojechaliśmy do jakiejś cerkwi. Co jest?
No mówię ci, że coś się stało.
Jakaś awaria. Dobra, awaria usunięta, dużo nie było. Przyjechaliśmy, cerkiew Świętego Mikołaja za nami. Właśnie zaraz planujemy wejść, rowery przypięte, zabezpieczone. Idziemy rozprostować nogi i zobaczyć, czy można wejść do środka, co tam jest. Można wejść do środka, więc idziemy do środka.
Cerkiew piękna, w środku zdobiona złota. Widzę. Pachnąca kadzidłem. Pan opowiadał o pasiekach, o miodzie.
Historii.
A my chyba musimy znikać, szybko się zbierać rowerami, bo szykuje się niezła pompa.
Gabryś.
Tak.
Tutaj za nami jest parking.
W którym staliśmy 6 lat temu.
To tędy będziemy wracać.
6 lat temu tu była nasza pierwsza podróż kamperem. Pierwsza wycieczka do Białowieży, zaraz po kupnie. Jeszcze pisaliśmy o tym na blogu, jeszcze bez wody, bez ogrzewania, bez niczego. I tutaj, tam dokładnie w tamtym miejscu staliśmy w zimę i obudziły nas dzwony o 6 rano, bo to było z soboty na niedzielę i tu właśnie w cerkwi była msza.
W zimę.
I nas obudziło. Od tamtej pory wiemy, że pod kościołami, cerkwiami, meczetami i innymi tego typu miejscami się nie staje na noc, a szczególnie z soboty i niedzielę.
Lepiej nie stać. A na tyle są bociany.
<laughs>
Filip.
Wróciliśmy z rowerów. Trochę ponad około 5 km zrobiliśmy. Teraz obok widzicie naszą mapkę z trasą i przebieg trasy i tak dalej. A my idziemy na zasłużone lody, gofry, czy tam co sobie dzieci zachcą.
Obiad. Obiad.
Obiad będzie za chwilę. Ja wiem, że powinno się robić odwrotnie, najpierw obiad, potem słodycze, ale no obiecaliśmy po wycieczce lody, więc słowa trzeba dotrzymywać.
Najpierw obiad. Tak, to obiad Obiad, a nie lody.
Idziemy na lody.